Nie chcę upaprać całej kamery, ale tam się do niego dostanę. Jest, mam go. Mam go. Dobra. Sito na dół. Pukamy robaczka. Kochani, tak wygląda wschód słońca dzisiaj. Tak wygląda wschód słońca. I mam nadzieję, że jak zapowiadali, to w dzisiejszą sobotę szesnastego kwietnia, tfu, przepraszam, dwunastego kwietnia się rozpędziłem. Będzie przepiękna pogoda. A tak wygląda Rafik, który jeszcze by chciał spać. No ale trzeba lecieć w teren, kochani. Trzeba lecieć w teren. A wy lecicie razem ze mną. A gdzie jadę? A zabieram was znowu w to samo miejsce, w którym wpadło to piękne złotko. Czy coś jeszcze wpadnie? Nie wiem. Ale zobaczymy. Wszystko, co tam wyjdzie, pokażę wam, kochani. Na razie mam ogromnie długą drogę, dlatego wyjeżdżam z samego rana, więc e, lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że tym razem wszystko jest ok. Nawet sito, które pokleiłem taśmą, ono będzie dzisiaj dalej kopało. Chociaż mam to drugie też. Do zobaczenia, kochani. Dziękuję, że jesteście. Zapraszam na odcinek. Kochaniutcy, dotarłem na miejsce, byłem się rozejrzeć, także do autka wskakuję w rajtuzy i widzimy się we wodzie. Za skarbami. A słoneczko świeci, osiem stopni. Jestem już we wodzie i widzę mnóstwo dołków, czyli miałem konkurencję. Filmiki robią swoje. Dobrze, że ich wyprzedziłem z tamtymi fantami. Patrzcie, tu jest dołek, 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 tam dołki, tam dołki, także ja się niczego nie boję, ja idę, może jeszcze coś znajdę. O to chodzi. Za wytrwałość wszystko daje i ziemia, i woda. Życzę Wam miłego oglądania i do zobaczenia przy fantach. Śmieci nie będę pokazywał. Aczkolwiek później, jak będą wszystkie, może tak.
Nie wiem, kochani, czy będziecie to widzieć, ale pierwszy biżuteryjny fant to jest zapięcie od kolczyka, stoperek. Nie wygląda jak baranek, więc stoperek. Pędzę dalej. Kupa śmieci. Kochani, coś wam pokażę. Coś wam pokażę, bo rzadko kiedy idzie coś takiego nagrać. Nagrywam telefonem, ściągłem rękawice. Już dawno nie widziałem. Kiedyś się je łapało, przynosiło do domu jak wariaty, nie? Patrzcie. Powiększam. Zobaczcie, jak we wodzie pięknie pływa. A co pływa? Traszka. Traszka, kochani. Patrzcie, jaki piękny krokodyl. I płynie do mnie. A ja... Zobaczcie. Normalnie musiałbym znowu zmniejszyć. O. I ucieka teraz. Teraz ucieka. A teraz wam znowu powiększę. Fale są. Fale, bo jest wiaterek. I niedobrze ją widzicie. Ale jest prześliczna. Skubana jest prześliczna. Nawet można ją dotknąć delikatnie. Pięknie. Piękna sprawa. Ta przyroda jest kurde cudowna. Dobra, skarby. Lecę dalej. Tu jest, tu są różne rzeczy. Kurka wodna, no naprawdę różne rzeczy, co tutaj się w tej wodzie wydarzają. Jakby nie ten wiatr, to bym wam pokazał więcej, bo może tu będziecie widzieć. Zobaczcie, jakie są we wodzie koraliki. Jakie są we wodzie koraliki. Ktoś by chciał na szyję. No niestety nie da się, bo te koraliki to czyjeś jajeczka. Jakaś ikra jest tutaj złożona. Koło tej ikry tam, tam jest dziura. I to, co złożyło tą ikrę, to tej ikry pilnuje. I takie łańcuszki są co chwilę. Ja je omijam. A traszka, a traszka sobie gdzieś popłynęła. Poszła na głębszą wodę, dobra. A ja lecę, pędzę dalej. Tylko śmieci dzisiaj. Ta sama woda, co ostatnio tak pięknie dawała. A dzisiaj ktoś mi wykopał skarby, bo pokopane jest. Wiadomo, wszystkiego nie wykopali. Zapięcie od kolczyka znalazłem, także biżuteria jest. Serducho znalazłem. To już w ogóle serce do roboty jest. Lecę dalej. Tu mam, kochani, sygnał wysoki. Ale się dokopać do niego nie umiem. Czy to będzie pucha, czy kapsel Polmos.
Przepierduję na śmiecia niestety. Na coś dużego, ale to może też być jakieś duże żelazo. Głęboko dosyć, więc kurka wodna musi być coś wielkiego. Skoro tyle już wy wywaliłem ziemi. O, jest w sicie. Ale ciężkie jak cholera. Będzie chyba jakiś złom czy co. To coś się błyszczy, świeci. Patrz to na to. Patrz to na to, jakie serducho, kochani. Ale serducho mi się trafiło. To jest kolczyk. To jest kolczyk na zasadzie jeszcze klipsa. Przechodzi cały i potem jeszcze jest dopinany. Już teraz jest zagięty albo przeze mnie, albo nie wiem. No ale mega, mega serce do roboty, prawda? Mega serce do roboty, jakby się... Jest za lekki. Jest za lekki, więc na pewno nie będzie srebrny. Ale tym oto serduszkiem, kochani, pędzimy dalej. I kochani, nadzieja umiera ostatnia. Wpadł taki oto kolczyk. Taki oto kolczyk z jakimś czarnym kwadracikiem. Pewnie będzie jakaś nierdzeweczka. Ale obejrzę go dokładnie w domu. Także jest. Patrzcie, przyszła grupa młodych zapaleńców. Już pierwsi w wodzie. Skubańce małe szaleją, a co? Pogoda piękna, można się kąpać. Elegancko. Chcę wam pokazać, ale też nie wiem, czy będziecie widzieli. Trochę od słońca odejdę. Tu jest dołek po kimś, tu jest dołek, a tu z boku leży kapsel. Tak kopią fachowcy. Tak kopią fachowcy i zostawiają te kurde śmieci. I przychodzisz człowieku drugi raz, to kopiesz, nie? No. Także przepiękna robota. Przepiękna robota, skubańcy. Do dupy nakopać i tyle. Jak już kopiesz, to zabieraj ze sobą. Kochani, bez piździonka nie wracam. Widzicie to? Bazar będzie, bo bazar.
Ale, ale jest i cieszy. Ale jest i cieszy. Wychodziłem w końcu. Wychodziłem w końcu jakiś miedziany piździoneczek. Zobaczcie, jaki ładny. Szkoda, że miedziany, ale z drugiej strony dobrze, że jest. Także bez piździonka nie wracam, skarby moje. Jest bardzo dobrze. Kochani, patrzcie na to. Widzicie to? Widzicie to? Jak nie kochać tego sportu? Byłem tutaj. Byłem tutaj. Ach, znalazłem piękne złotko. A teraz mam przepiękną, dużą obrączkę. Na pierwszy rzut oka tam jest grawer w środku, kochani. Jest grawer w środku. Także będzie pewnie białe złoto. Tak bym chciał. Tak bym chciał białego złota. Jest grawer w środku. Mega, mega, kochani. Mega piękności. Zobaczcie. Jest, kurde, jest. Oby było złotkiem. I patrzcie na to, niespodzianek ciąg dalszy. Była, była jakaś bransoletka na żyłce. Ale kuleczki już pospadały, a zadzwoniło to. A to zadzwoniło. Takim czymś pędzimy dalej. A teraz z głębokiej wody wyszło coś takiego. Chyba to będzie od zamka, prawda? A raczej na pewno. Mosiężne. Tu nawet przebija. Zabieramy. Pędzimy dalej. Jeden z lepszych sygnałów dzisiaj. I chyba na koniec tu na tej wodzie. I znowu głęboko. Znowu głęboko, którego nie idzie podjąć. osiemdziesiąt osiem na Deusie. Dwójce. No to, to już jest bardzo dobry sygnał. O, jest. Jest w sicie. I teraz chwila prawdy. Moneta, kapsel. A co to? Takie maleństwo?
Kurde, miedziana podkładka tak dawała. Miedziana podkładeczka tak dawała. Obwód zamknięty i ona dawała piękny sygnał. Najwyższy sygnał dzisiaj. dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Co by to było, skarby. Patrzcie, i kopnięte za pierwszym razem. I kopnięte za pierwszym razem. I teraz co tu mamy? No, niestety. Już widzicie, co tu mamy. Piękny, duży polmos. Niestety. Kochaniutcy, e, ta pierwsza woda skończona. Może wstąpię jeszcze gdzieś. Pochodziłem. Przyszedłem do kąta. A zobaczcie, nie wiem, czy będziecie widzieli, ale tam jest ludzi od groma. Od groma ludzi na plaży. Ludziska się kąpią. I fajnie się kąpią, bo gubią. Fajnie się kąpią, bo gubią. Zobaczcie, tu jest jakieś, myślę, że sto pięćdziesiąt wykopanych dołków przeze mnie, kłódka. A teraz z tych takich fancików, które lepiej biły. Te kurde z jakiejś kiełbaski, kaszaneczki. Ta miedziana podkładka. Tu jakiś kawałek bransoletki, jakieś pierduksy, serduszko. Serce do roboty to ja mam. To był kolczyk, tak jak tu widać, z dodatkowym jakimś zapięciem klipsowym, a i tak się stracił. Tu jest jakiś kolczyczek, chyba stainless steel. W domu sprawdzimy pod lupą, czy tu czasem czegoś nie ma, bo wiadomo, że cuda się zdarzają. Tu jest kolczykowe zapięcie, znalezione w całkiem innym miejscu, ale wyglądające podobnie. Co jeszcze? Pierwszy piździonek, który wpadł. Miedziany pierwszy piździonek, już mam takich kilka. No i tu jest piękna obrączka. Nie wiem, czy będzie, czy będzie stainless steel, czy nie. Tam jest grawer, całego wam nie pokażę, ale jest grawer. Myślę, że w stainless steel e, grawerów nie robili. Także no to jest duża obrączka, męska na pewno, więc zobaczymy, co się okaże, bo ciężka, ciężka, zobaczymy. No. Także moja mordeczka zadowolona jak cholera.
Znowu wychodziłem bez piździonków, nie wracam, a mam kurde dwa. O, o, o proszę, mam dwa. I takowe serducho do roboty. Dwa piździonki i serducho. Mega koń. A tam się dzieje, a tam się dzieje. Tam drą te japy. Tam drą te japy, bo się kąpią. I słoneczko piękne. Lecę, lecę, zobaczę jeszcze na drugie miejsce. Jak nie mam za daleko, to pycnę sobie na jakąś kawkę i do wody. Dziękuję Wam wszystkim, że jesteście. Tradycyjnie nowych zapraszam do subskrybowania, dodania łapki, obojętnie czy tak, czy tak. Dajcie. Trzymajcie się, kochani, do zobaczyska. No to kochani, jestem w drugim miejscu. No, znów tak nie będzie lepiej widać. W drugim miejscu już tylko jedna bluza. I lecę. Lecę do wody. Tam widzę jakąś zjeżdżalnię. Byłem tu kiedyś, wyciągłem ładną srebrną obrączkę Buddy. Pozaglądam. Co znajdę, będziecie widzieć. Do zobaczyska, jeżeli coś padnie. Wlazłem, kochani, pod pomost. I mam pierwsze zależały dziesięć centów. Elegancko. Wpada drugie, wpada drugie dziesięć centów zależałe. Także fajnie. Ależ tu jest twardy materiał do obrobienia. Brzmiało jak jedno euro. O, jest tam, jest tam. Albo pięćdziesiąt centów właśnie. No i jest. I jest pięćdziesiąt centów. Także bajka. Patrzcie na to, patrzcie na to. Ale pięknie. Pierwszy dzisiaj pięćdziesiąt sześć gramów. Prześliczny odważnik wędkarski. To jest niesamowite, że już kurde tego jest wszędzie we wodzie, w ziemi. Tych e-papierosów to jest masakracja. Normalnie masakracja. Patrzcie na to, jaka gruba bransoleta mi wpada teraz. Nawet sama już łapie na magnes. Niezła, nie? Stara, jakaś bazarkowa. Ale jest. Elegancko. Pędzę dalej. Kochani, warto wierzyć do samego końca. Warto wierzyć do samego końca. Będzie srebrny pierścionek mały. Jest.
Patrzcie. Patrzcie na to. Dziecięcy pierścionek i na bank będzie srebrny. Na bank będzie sreberko, pięknie bił. Jasne, tam jest puńca. Także z drugiej miejscówki też bez piździonka nie wracam. Mega. Kochani, widzicie tam to cudo? <laughs> Co ja mam wam powiedzieć? Ściągłem kamerkę z głowy. Kończę już praktycznie. Ach. Kończę już. A tu taki sygnecior wpada. Piękny. Przy samym pomoście. Przy samym pomoście. Kurka wodna, czekajcie. <laughs> Nie mam jak tego zrobić. Nie chcę upaprać całej kamery. Ale tam się do niego dostanę. Jest, mam go. Mam go. Dobra. Sito na dół. Pukamy robaczka. Pukamy robaczka. Przejęcie kamerki do innej ręki, żeby było lepiej. I patrzcie. Patrzcie, jakie srebro. Ależ piękne. Ależ piękne. Ależ piękne srebro. <laughs> Dwa piździonki z pierwszej, dwa piździonki z drugiej srebrne. Mistrzostwo świata, kochani. Uwielbiam te hobby. <laughs> Lecę dalej. No i patrzcie, jeszcze dwa euro wpadło po tym srebrnym sygnecie, kurczę bele, także pięknie. Ja już kończę. Końcóweczka mi tu została malutka. Zbieram się pomału. Jeszcze parę sygnałów i do domu. Wpadło jeszcze jedno euro i mam jeszcze jeden sygnał tam na dole. Ale nie umiem go wydubać znowu. Głębokie sygnały. Chyba, chyba wydubałem, kochani. Tylko że ten materiał jest kurde jak glina. Jeszcze nie ma. Jest, jest. Pięćdziesiąta jeszcze była. Także to ktoś zgubił trzy pięćdziesiąt, trzy monety w jednym miejscu. Pięknie. Kolejny pieniądz. Kolejny pieniądz. Nie. To nie pieniądz. To jakiś żeton. A takiego żetonu Rafik jeszcze nie ma.
No to elegancko, no taki jakiś. Kochani, spakowany już, <laughs> bluza trochę schnie, bo się skąpałem lekko, ale co ja tam wam będę mówił, no jak człowiek się cieszy, to, to popełnia błędy. Patrzcie teraz na drugą turę drugich fantów. W pierwszej turze widzieliście dwa pierścionki. Jeden może będzie czymś fajnym, ale ogólnie i tak bardzo cieszą. A teraz zobaczcie, co wpadło w drugiej turze. Patrzcie na to. Dwie jakieś aluminiowe takie tuleje. Piękny odważnik wędkarski. Widać, że w miarę nówka sztuka. Patrzcie na to. Wpadło mi cztery euro trzydzieści. Tutaj wpadł mi taki żeton. Nie wiem, na co on jest tam. Jakiś numer telefonu, coś tam. Być może gdzieś tam go wygoogluję i wam powiem, co to. Albo już widzieliście, co to. Bransoleta jakaś taka bazarowa, ale dość fajna. I magnes nawet jeszcze działa. No i najpiękniejsze arcydzieła dzisiaj. Ten srebrny pierścioneczek. Tam widzicie wybitą puńcę. Dziecięcy srebrny pierścioneczek. Oczywiście pewnie mu Rafik przyłożył, no bo jakby nie inaczej, nie? Ziemia strasznie twarda. No i to, kochani. To, kochani, to cudo. Patrzcie, jaki sygnecior. Ale sygnecior, skarby moje. Tam też jest puńca. O, tam. Na bank będzie sreberkiem. No przepiękny jest. Jest przepiękny. Jak się uda go wyczyścić, będzie prześliczny. Z czarnym kamieniem. O, proszę, proszę. I jak tu nie być wesołym, radosnym, szczęśliwym? Trzeba być. Trzeba być, bo po to się jeździ za tymi skarbami, żeby je wykopywać, a widać, że one są stare. Także tym pięknym akcentem, kochani, dokończyłem drugą turę, że tak powiem, drugi filmik. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania kanału jak najbardziej. Pędzę do domku. Przede mną troszeczkę ponad dwie godziny deptania, że tak powiem. Ale cóż, zaliczony weekend jak cholera. Pięknie.